Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a dzisiaj pokażę wam całkowicie nową grę, która właśnie ujrzała światło dzienne, czyli Tower of Fantasy, gra, o której wspominałem już tak naprawdę kilka razy, gdzieś tam na streamach, gdzieś tam na filmach, także pewnie niektórzy z was kojarzą, jest to gra bardzo, bardzo podobna do Genshin Impact, ale też bardzo inna od Genshin Impact. Mianowicie Genshin Impact jest to gra single player z opcjonalną kooperacją. Ta gra będzie dużo, dużo bardziej nastawiona na kooperację z innymi, czyli mamy dungeony, mamy gildie, możemy spotkać innych graczy po prostu biegając po świecie. W Genshin Impact nie możemy spotkać żadnego innego gracza bez naszej zgody lub bez jego zgody. Tutaj po prostu biegając możemy spotkać inne żywe osoby. Także nie będę wam tutaj długo truł żadnymi takimi wstępami. Po prostu przejdziemy do rozgrywki, chociaż no tak jak mówię, no pewnie zobaczycie wiele podobieństw między Genshin Impact a Tower of Fantasy. Od razu też uprzedzam, że to nie będzie żadna prezentacja gry, nie będzie to żadna recenzja gry, to będzie moje pierwsze tak naprawdę zetknięcie z tą grą. Jedyne co zrobiłem to samouczek i kreator postaci. Pograłem tam jakieś raptem dziesięć piętnaście minut, więc wszystko co będę robił, będę robił po raz pierwszy tak naprawdę. Więc mamy na początek swoją postać, później możemy losować inne postacie, tak jak w Genshin Impact. Mamy też różne właśnie tutaj przedmioty, których możemy używać. Mamy też prawdopodobnie dwie waluty premium, mniej więcej tak samo jest w Genshin Impact. Mamy oczywiście ekwipunek, bronie, każda postać ma umiejętności, zwykłe umiejętności ostateczne. Od razu mówię, że nie ma i prawdopodobnie nigdy nie będzie polskiego języka, przynajmniej nie z inicjatywy twórców, bo nie wiadomo jak to będzie na przykład z graczami. Wiem, że w Genshin Impact była taka inicjatywa. No i co? Po prostu robimy naszą postać, eksplorujemy, zdobywamy poziomy, robimy się coraz silniejsi. Mamy oczywiście fabułę, mamy różne aktywności. Ja tutaj w większości tak na dobrą sprawę jeszcze nie odblokowałem. Mamy osiągnięcia, misje, właśnie historię, jakieś tam archiwa. Także naprawdę jest tego mnóstwo do roboty, ale tak jak mówię, no to jest dopiero moje pierwsze pięć dziesięć minut gry. Także może pokażę, jak to wygląda mniej więcej. Postaram się też pokazać troszkę walki, jeżeli oczywiście gra pozwoli. Możemy podnosić różne przedmioty i nimi rzucać. No może uda się na tym filmie spotkać jakiegoś żywego gracza, zobaczymy. Możemy oczywiście zbierać tam różne owocki, jakieś tam przedmioty, tak samo jak w Genshin Impact. Będę wielokrotnie oczywiście nawiązywał do tej gry. Z tym się bić akurat nie możemy. Tutaj mieliśmy coś u góry, także zbierzemy tutaj te roślinki i wejdziemy do góry, chociaż... O, mogę tędy, dobra.
Czyli mamy coś w stylu mm, hakowania, tak? Z tym, że nie mam pojęcia, na jakiej zasadzie to działa. Aha, czyli po prostu coś klikamy, wybieramy opcję na spokojnie lub na szaleńca. No i po prostu otwieramy, mamy różne skrzynki, więc osoby, które preferują tego typu gry, no to na pewno tutaj się odnajdą. Jeżeli chodzi o mapkę, to nie wiem, czy jest duża, czy mała. Nie wiem, jak to określić, bo ten obszar początkowy jest dosyć mały. Mamy z tego, co widzę, pięć różnych obszarów: Astra, Banges, Navia, Crown i Warren. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na pewno gra będzie rozwijana. Tutaj mamy jakiegoś mobka, więc możemy oczywiście go pozamiatać, o ile będę mógł tutaj wejść. Nie wiem, czy w walce mogę to zrobić, ale dobra, mamy na dole. Może użyjemy umiejętności. Tylko nie wiem, dlaczego on się tak leczył na początku. Możliwe, że po prostu wracał do swojego miejsca docelowego. Dobra, tak wygląda walka, czyli no tak jak widzicie, nie? Podobna bardzo do Genshin Impact. Żadnych misji na tym filmie robił nie będę, bo celowo chciałem po prostu przejść samouczek, żeby pokazać jak najwięcej z tej eksploracji, bo tego typu gry właśnie polegają na zwiedzaniu świata, rozwiązywaniu różnych zagadek. Możemy się oczywiście wspinać, możemy biegać, te same rzeczy co w Genshin Impact i w Zeldzie, no bo oczywiście te gry są bardzo podobne i czerpały garściami z Zeldy. Dobra. Tutaj będziemy mieli skrzyneczkę. Tutaj mamy chyba jakąś, nie wiem, czy to jest zagadka, czy co. Może spróbujemy na wszystko wejść i zobaczymy, czy cokolwiek się stanie. Ale z tego, co widzę, to chyba nie. Nie wiem, czy w odpowiedniej kolejności nie trzeba tego zrobić? Czyli... Nie, myślałem, że to będzie pierwsze. Dobra, na razie sobie to odpuszczę, bo nie chcę wam tutaj zabierać zbyt dużo czasu. Nie będę rozwiązywał zagadek jakichś tam bardziej skomplikowanych. Tutaj mamy jakiegoś hopa. Tutaj mamy potworka, który chce nas pobić. Oczywiście my pobijemy jego. Z tego co wiem, to gra ma o wiele więcej aktywności niż Genshin Impact, bo właśnie są między innymi gildie, są dungeony. Nie wiem, czy uda właśnie mi się spotkać jakiegoś gracza. No fajnie by było wam to pokazać, że faktycznie tak się da, ale mamy w grze na przykład między innymi czat, więc możemy sobie pisać na czacie. No nikt nic akurat nie pisze, więc niestety. Ale może się rozejrzę i może kogoś spotkamy.
Dosłownie przed nagraniem tego filmu widziałem jedną osobę. Wszystko zbieramy standardowo. Nie wiem, czy tutaj nie będzie jakiś taki mini bossik, czy coś takiego. Zobaczymy. Jeżeli chodzi o samo działanie gry, to problemów nie zauważyłem. Mam dosyć stary komputer, a sześćdziesiąt F P S-ów mi się utrzymuje prawie cały czas, nawet podczas walki, jak widać zresztą. Specjalnie F P S-y włączyłem. Czasem tam spadnie do pięćdziesięciu dwóch, do pięćdziesięciu czterech. Ale generalnie to naprawdę fajnie to wygląda. Tutaj zginę, bo widzę, że ma dwunasty poziom przeciwnik. Więc mogę wam też pokazać, jak to wygląda po zginięciu. Czyli wracamy sobie do bezpiecznej przystani. No oczywiście wiadomo, nie możemy na początku szarżować. Musimy się wzmocnić i dopiero później ruszać na troszkę silniejszych przeciwników. Dobra, może coś tu jeszcze pozbieramy. W sumie może pójdę jedną misję zrobić. Mamy coś takiego też jak jetpack. Możemy zrobić coś takiego. Więc całkiem fajna sprawa. Po prostu możemy mm, dostać się w trudno dostępne miejsca, zaoszczędzić sobie troszkę czasu, wiadomo. Więc jest dużo podobieństw, ale też no gra jest troszkę inna od Genshina. Zresztą Genshin, przypominam, że też taki do końca oryginalny nie jest, bo brał dużo od Zeldy. Po użyciu dwukrotnym, z tego co widzę, w-, załącza się cooldown. No i musimy niestety poczekać, także może udamy się tutaj, zrobimy sobie misję. No i myślę, że to będzie taki fajny wstępik, żeby pokazać wam mniej więcej, czego się spodziewać po tej grze, nie? Dziwne jest to, że spadłem do wody i troszkę życia mi ubyło. Tutaj możemy sobie gotować, z tego co widzę. I coś mogę nawet zrobić, więc ugotujemy. Dobra, także coś tam mamy. Zawsze trochę życia można sobie odnowić, wiadomo. Mamy tutaj różnych N P C-ów z tego co widzę. Chociaż nie wiem, czy ja go nie widziałem w innym miejscu, więc nie wiem, czy on za mną łazi, czy co. Tutaj chyba załączy się jakaś misja główna. Oczywiście jak będą jakieś dialogi, to nie będę gadał. Od razu też mówię, że nasza postać mówi, nie jest niemową jak w Genshinie, że powie jedno słowo przez dwa lata. Więc też fajna sprawa, że tutaj mamy właśnie postać mówiącą. To jest winda? To jest winda, dobra, czyli musimy wjechać do góry pewnie. Tutaj. Będzie jakaś cutscenka.
Hey, I'm a friend of She sent me to get help from you.
Widzicie, nasza postać gada i to jest ogromny plus, że twórcy nawet postarali się tutaj dać głos naszej postaci.
She's all right. We're just trying to fix a broken deconstructor, and we're hoping to borrow your backup power source.
Understood. Take the backup power. I shall also synchronize the latest geographical data of synchronizing data.
Chociaż ten akurat strasznie cicho gada, nic nie słychać w ogóle. Mamy niedźwiadka nawet i jakąś fajną cutscenkę. Aha, czyli po prostu tutaj przyszliśmy, żeby sobie odblokować cały obszar.
Additional terrain
Wtedy będzie widać co, gdzie i jak.
tower of each zone.
Czyli to są jakieś po prostu takie fortece, gdzie są przeciwnicy. Tutaj mamy różne właśnie rzeczy do zebrania. Fajnie, że jest pokazane sześć przecinek dwa procent od razu na samym początku. Fajnie by było, gdybym sobie na pewno troszkę... O, widzicie, o, widzicie, to jest inny gracz. Także można sobie... No, bić się nie można tak po prostu. Ale to jest inny, żywy gracz. Więc no, myślę, że ta gra ma szansę przebić Genshin Impact. Nie wiem, co zrobiło na mnie lepsze wrażenie, czy Genshin, czy ta gra. Ale tak jak widać, według mnie to jest potencjał na przebicie Genshina, że tutaj będzie naprawdę dużo więcej kooperacji, będą gildie, jest P V P z tego co wiem, w Genshinie nie ma i nie wiadomo, czy kiedykolwiek będzie.
Level two, alert. May you assist me with this problem? My much obliged. Locking.
Na cutscenkach akurat innych graczy nie ma, co też jest fajne, bo historia jest dla nas, a nie dla innych. Każdy przeżywa właśnie swoją historię. To chłop skoczył, ale użyjemy oczywiście jetpacka i sobie polecimy. Może jeszcze tam dolecę i wtedy film skończymy. Taki ogólny zarys, jak ta gra wygląda, na pewno macie. Bardzo mnie też cieszy, że nawet na starym kompie, na wysokich ustawieniach całkiem fajnie działa. Za mało jest opcji zmiany ustawień według mnie, bo na przykład nie można manipulować ustawieniami chociażby cieni, bo nie można ustawić niskich, średnich lub wysokich. Możemy po prostu je mieć włączone na wysokim poziomie, albo możemy je wyłączyć i w ten sposób będziemy mieli takie kropki zamiast cieni.
Więc według mnie troszkę tutaj bardziej powinni skupić się na tych opcjach, żeby większa ilość osób mogła zagrać, bo no zobaczcie, ile jest opcji, anti-aliasing, F P S-y, jest właśnie, są w sumie te cienie. No i tutaj raptem parę opcji, tekstury, mało tego jest naprawdę, powinno być troszkę więcej jak w Genshinie, żeby można było sobie tym poprzesuwać, dostosować to wszystko, żeby działało jak najlepiej na danym komputerze, czy też telefonie. Czyżbyśmy mieli tutaj jakąś piłeczkę? Chociaż widać ewidentnie, że ten robocik nie potrafi się bawić. Będzie też coś w stylu Paimon, żeby nie było. Będziemy mieli takiego kompana. Nazywa się Mia, ale ja jeszcze chyba nie mam jej na stałe. Dobra, jeszcze ta walka może. Dobra, możemy zmienić broń z tego co widzę. Jak naładujemy pasek danej broni, to możemy zmienić na drugą broń. Też fajna opcja. No dobra, to by było na tyle. Ja wam bardzo chciałbym podziękować za obejrzenie tego króciutkiego filmu. Tak jak mówiłem, to nie była żadna prezentacja, żadna recenzja. To było pierwsze zderzenie z grą, pierwsze takie moje odczucia, moje wrażenia. Według mnie gra ma ogromny potencjał, jak odblokujemy te wszystkie opcje typu gildia, typu P V P, typu dungeony i większa kooperacja z innymi graczami, to ta gra naprawdę ma szansę przebić Genshin Impact. I szczerze mówiąc mam taką małą nadzieję, że to się ziści. Jak dobrze wiecie, twórcy od Genshina są bardzo skąpi, jeżeli chodzi o dawanie jakiejkolwiek rzeczy za darmo. Z tego co słyszałem, w tej grze jest inaczej, twórcy naprawdę wiele rzeczy dają za darmo, więc mam nadzieję, że to zmusi troszkę twórców Genshina do no po prostu częstszego obsypywania graczy jakimiś fajnymi rzeczami, że to będzie zdrowa konkurencja dla Genshina, bo taka zdrowa konkurencja jest naprawdę dobra, zwłaszcza dla graczy, bo wtedy gracze otrzymują więcej rzeczy za darmo. Ja wam już nie przedłużam, dziękuję za obejrzenie, polecam grę przetestować. Jeżeli chodzi o to, na jakim ja serwerze gram, to gram bodajże na serwerze Epoir cztery, Epoir cztery, jeżeli się nie mylę. Miałem zamiar grać na początku na innym serwerze, ale ostatecznie skończyłem na tym, bo są ogromne kolejki, jak się okazuje, więc serwer to Epoir cztery i jeżeli chcecie ze mną zagrać, to polecam właśnie na tym serwerze stworzyć swoją postać. Ja oczywiście w komentarzach i tak napiszę serwer, żeby nie trzeba było oglądać całego filmu. Życzę wam oczywiście miłej gry, miłego tygodnia, no i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.